Witajcie, vlogmas numer trzy.
Także moi drodzy, witam się dopiero teraz z wami. <laughs> Nie miałam w ogóle czasu. Jest siedemnasta trzydzieści trzy. Tak jak widzieliście wcześniej, pokazywałam wam właśnie makijaż, który mam teraz na sobie. Który już troszeczkę mi się pościerał na twarzy, ale yy, próbowałam ten eyeliner właśnie nowy i powiem wam, że jestem zachwycona. E, także mogę wam serdecznie polecić właśnie ten eyeliner z Essence, e, bo jest, bo jest super, naprawdę. Dobra, mam ten eyeliner, pokazuję wam, chociaż już pewnie go widzieliście. To jest właśnie z, e, z Essence i jest rewelacyjny, naprawdę, jest mega. Kreseczka się w ogóle trzyma, znaczy cały dzień się trzyma, w ogóle się nie rozmazało, także powiem wam sztosik. No naprawdę, tak mi szybko dzień zleciał, że nie ogarniam. Posprzątałam cały dom, ale z, y, klipy ze sprzątania zobaczycie na czwartym vlogmasie. Bo tak, <laughs> kiedy mam czas, to nagrywam i będę to wam po prostu mieszać. Yy, powiem wam, ubrałam choinkę, ale na razie wam tej choinki nie, nie pokażę. Zobaczycie ją na mikołajkowym vlogu. Nie wam będę po prostu to pokazywać po kolei. Powiem wam, że jakoś średnio mi wyszła ta choinka. Zmieniałam pięćdziesiąt razy wszystko, ale już jest ubrana. W ogóle odkryłam na YouTubie bardzo fajną, e, bardzo fajny kan-, bardzo fajne kanały. Jeden kanał to jest, e, pokażę wam w ogóle może na telefonie, bo tak mi będzie łatwiej. E, jest z takimi filmami kilkugodzinnymi, gdzie w każdym mieście na całym świecie e, są pokazywane takie spacery. Powiem wam, odkryłam to właśnie przeszukując różne relaksujące nas rzeczy. I pokażę wam... Tutaj macie nazwę kanału. No tak przykładowo, bo tych filmików jest dużo. I pokażę wam właśnie stop klatkę, bo nie mogę udostępnić tego filmu, no bo wiadomo. Stop klatkę właśnie, o tutaj akurat jest Szwajcaria i słuchajcie, To jest po prostu coś, coś tak pięknego, to na telefonie to nawet to się nie odda i to jest e, po prostu, to są takie spacery jakby wirtualne w cztery K, gdzie pokazują wam po prostu dany kraj, dane miejsce i po prostu ja sobie weszłam na Nowy Jork, to myślałam, że po prostu się popłaczę. <laughs> Tak mi się podobało. E, I różne tu są właśnie i Islandia, właśnie Nowy Jork, Grenlandia, wodospady różne, także... O, tu jest Nowy Jork. To wam pokażę. Się trochę rozjaśni, żebyście mogli sobie zobaczyć. O, tu macie na przykład Times Square. No po prostu coś cudownego. Naprawdę serdecznie wam polecam, bo to jest w ogóle bez żadnej muzyki. Słychać tylko odgłosy po prostu otoczenia. Jeśli jest e, właśnie w mieście, to tam też często pada deszcz, gdzie jest szum e, właśnie deszczu czy samochodów. Jak jest, był koleś w Central Parku, to było słychać po prostu jak śnieg mu chrupie pod butami, także polecam wam serdecznie, możecie sobie wpisać po prostu e, Nowy Jork w cztery K i po prostu wyjdzie wam, wyjdą wam te kanały, naprawdę coś przepięknego. Jak oglądałam ten filmik z Central Parku, był pokazany hotel e, z Kevina samego w Nowym Jorku i od razu mi się to skojarzyło, wyglądało to po prostu cudnie. E, I powiem wam, że ta technologia teraz to jest po prostu naprawdę mega. Można zwiedzić cały świat siedząc na kanapie tak naprawdę i w bardzo dobrej jakości są. Widziałam też jest filmiki, z ma- e, gdzie, gdzie ludzie są na Malediwach, na Bora Bora, na różnych wyspach po prostu tropikalnych, w Grecji, wszędzie gdzie tylko chcecie, po prostu możecie sobie takie wirtualne spacery zobaczyć. I naprawdę można się wyciszyć, można się zrelaksować. I serdecznie wam polecam. A druga rzecz to jest inny kanał, który też zrobił na mnie mega wrażenie i to się nazywa e, Coffee Shop e, Vibes. Tak się nazywa ten kanał, tak? Jeśli się nie mylę, tak. On ma taki znaczek z taką kawą. E, I słuchajcie, to są takie filmiki, że na przykład macie deszczowy dzień w kawiarni z relaksującą muzyką. Coś takiego. Tutaj macie, możecie sobie zatrzymać różne filmiki. Czasami są transmisje na żywo. E, I tutaj już jest muzyka, bo jest jazzowa muzyka na przykład, albo właśnie relaksująca, albo z pianinem, czy z saksofonem w tle. I pokażę wam, jak to wygląda, oczywiście na stopklatce.
E, słuchajcie, bo to jest naprawdę coś niesamowitego. To po prostu nie miałam świadomości, że to jest uchwycony klimat takiej kawiarni. E, w, razem łącznie po prostu z, z, z muzyką. I zobaczcie, tutaj macie właśnie taką ala kawiarenkę, za oknem pada deszcz, tylko na moim telefonie tego nie będzie widać, bo no wiecie, cztery K u mnie na telefonie jest nie za bardzo, ale no, o widzicie, tu macie już kanał i ta kropka właśnie z tym logo za chwilę zniknie i będzie można widzieć tylko tą kawiarnię i to są wszystko, tak mi się wydaje, grafiki stworzone przez ten e, właściciela tego kanału. I one są e, po prostu komputerowo robione i do tego jest dorobiony właśnie muzyka i taki szum deszczu, czy tam śnieg padający za oknem. No serdecznie Wam to polecam. Jeśli chcecie się zrelaksować w zimowy wieczór, to sobie wejdźcie na ten Coffee Shop, Coffee Shop Vibes i tam sobie po prostu e, zobaczcie te filmiki. One trwają naprawdę kilka godzin czasami. Ja dzisiaj to odkryłam i jestem zachwycona. Także moi drodzy, no polecam Wam. Co do ozdabiania mojego salonu, to myślę, że jutro sobie zrobimy właśnie ozdabianie tutaj tej półki na górze może. Będę zmieniała też moje podkładki na stole. Dzisiaj sobie wszystko posprzątałam, ale jutro to zobaczycie, także uprzedzam Was, że będzie taki clean with me. Myłam też okna i zauważyłam, że chyba zainspirowałam sąsiadów tutaj naprzeciwko, bo też wszyscy zaczynają myć teraz. Mimo że wiecie, był śnieg, ale stopniał i taka pogoda była, trochę deszczu, trochę śniegu, tak się zmienia. Dosłownie, nie mam tego dużo, dosłownie trzy okna. Także szybko poszło. Na balkonie trochę posprzątałam, bo tam liście są, wiecie, na, po prostu po tym deszczu, po tym wietrze to są takie po prostu te jesienne liście jeszcze pozostałości. Mm, no ale tak jak widzicie, no tak wyglądają te vlogmasy, jak wyglądają. Póki co siedzę w domu, no bo nie czuję się najlepiej. Jak tylko będę w stanie, no to wyjdę, to już wtedy na dworze wam pokręcę, to, to na pewno, ale póki co, no to... No jest gorszy czas, jest gorszy czas. Zresztą widziałam, jak mnie pocieszaliście w komentarzach, jestem jak najbardziej zadowolona z tego powodu, że potraficie mnie tak wesprzeć i że piszecie też mi komentarze, bo wrzuciłam nowe zdjęcia na Instagrama i że dużo było komentarzy i bardzo się z tego cieszę. Może też będzie jakiś live na Instagramie, nie wiem, zobaczymy. Także moi drodzy, kończę tego vloga, tego vlogmasa. Mam nadzieję, że taki krótki film się Wam spodobał. Ściskam Was ciepło, zapraszam oczywiście do innych moich filmów. No i co, widzimy się w następnym. Pa, pa!